Często się kłócicie, masz wrażenie, że już nie lubisz swojego męża, albo odczuwasz na co dzień, że to ty już jesteś osobą, której się tutaj nie lubi. Masz też takie wrażenie, że pomimo, że wkładasz wysiłek w to, żebyście się dogadywali, nie wychodzi, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam. Jest wiele, wiele przyczyn kryzysów w związku i one są na różnych etapach naszego życia. Możemy rozróżnić takie kryzysy, które pojawiają się w momencie, kiedy są początki Waszej drogi, mimo wszystko, że jest zakochanie, miłość, duże uczucie, to na przykład pojawiają się dzieci. No rewolucja, wierz mi, ogromna. I wiele małżeństw i rodzin jest na to nieprzygotowanych, bo mało się o tym mówi. Uczymy się wzorów matematycznych w szkole, chemicznych, historycznych faktów. To wszystko jest potrzebne, żebyśmy mieli wiedzę ogólną. A tak mało mówi się o tym, jak tworzyć rodzinę, jak się w tym wszystkim odnaleźć, jak znaleźć te proporcje. Zobaczysz to też w moim odcinku, kto jest ważniejszy, mąż czy dzieci, czy tutaj się gdzieś nie gubimy. I dlatego zobacz, kryzysów i problemów może być mnóstwo, przyczyn też. I ja dzisiaj w tym odcinku <laughs> na pewno nie omówię wszystkiego, ale chciałabym dotknąć takiej jednej sfery, jak czas dla siebie. Czy on na pewno w waszym małżeństwie jest jakościowy? Czy wy w ogóle randkujecie? Nie ma znaczenia, ile macie dzieci. Wierzcie mi, że znam małżeństwo, które ma ich 10, 7, 5 i oni naprawdę wiedzą, że to inwestycja w relację małżeńską, w czas dla siebie, no właśnie stwarza takie warunki, żeby tworzyć zdrową rodzinę i być dobrymi rodzicami. Bo to właśnie fajna relacja małżeńska sprawi, że będziesz umiała lepszą być tą mamą. To nie zawsze jest tak, że jak mama jest mamą samotną, to ona już źle wychowa swoje dzieci. Absolutnie nie. Chcę, żebyś mnie dobrze zrozumiała. Natomiast mówię teraz o przykładzie własnym i taki odcinek nagrywam, w którym mówię o tym, że jesteś w relacji małżeńskiej i na tym się dzisiaj skupimy. Więc co zrobić, jeśli ten kryzys w związku już widzisz, że jest, albo ktoś ci o nim mówi, ktoś ci o nim wspomina? Polecam Ci ten czas dla siebie, żeby mimo wszystko nie odpuścić, pracować nad małżeństwem, bo tylko ciężka, codzienna praca sprawi, że ten związek będzie trwał dalej. Pewnie, że są problemy, pewnie, że może kłócicie się 6 dni na 7 w tygodniu, ale odwróć tą sytuację. Ciesz się, że jeden dzień jest okej, może Wam się udaje. Poszukaj przyczyny, dlaczego tak jest. A wracając do tych randek i czasu dla siebie, to jest rzecz nieoceniona. My na początku, gdy zostaliśmy rodzicami, dużo rzadziej wychodziliśmy na randki. Naprawdę totalna rewolucja. Już przy dwójce dzieci, można powiedzieć, to już w ogóle nie będziemy mieć dla siebie czasu. No nie, zrozumieliśmy to, że właśnie tym bardziej musimy znaleźć tą cząstkę dla siebie. Ale nie jest idealnie, bo to nie są takie czasy jak kiedyś, że z dużą łatwością można zostawić dwójkę małych dzieci komuś pod opieką, ale szukaliśmy takich złotych chwil. I zobacz, Nie musi to być tak, <laughs> że to musi to być spektakularny wyjazd dawno zaplanowany, bo takich okazji możesz mieć mało. Szukaj takich szans, które masz na co dzień, czyli fajna atmosfera, miła muzyka, kubek kakao, proste ciastko, może nawet kupione, jeśli nie masz siły go upiec. To nie ma znaczenia. Chodzi o to, żebyś pokazała współmałżonkowi, że ci zależy, że masz dla niego te 15-30 minut dziennie uwagi, a nie tylko skupiasz się na pracy, dzieciach, rozwoju. To wszystko jest ważne, ale ważny też jest porządek w hierarchii Twojego życia, Twojej wartości. Może dlatego właśnie macie kryzys związku. Ja nie twierdzę, że tak musi być. To jest tylko jeden konkretny przykład, pewnie z setki przykładów. Ale może dzisiaj warto o tym pomyśleć, czy może tak właśnie jest, że ten czas, który spędzacie razem, nie jest jakiś super jakościowy. Możesz powiedzieć, no przecież oglądamy razem serial, spędzamy wtedy razem czas. Dlaczego nie? Oczywiście, że tak. To jest fajne, to jest ciekawa rozrywka, ale poradzę Ci dzisiaj, żebyś urozmaicała to wszystko, żeby czasem był to film, czasem żeby to był spacer, żeby czasem to była luźna rozmowa, może planszówka. My właśnie teraz wprowadziliśmy od jakiegoś czasu grę w planszówki małżeńskie. <laughs> Okazuje się, że nawet planszówki grupowe są tak fajnie skonstruowane, że czasem można rywalizować też tylko w dwie osoby. No i już mamy kolejną jakby opcję na spędzanie czasu. Pewnie, że jesteśmy zmęczeni, jesteśmy młodymi rodzicami i naprawdę bardzo często <laughs> brakuje nam sił i energii, ale mimo wszystko inwestujemy ten czas w to. Bo zobacz, jak Ci się tak nagromadzi z całego tygodnia i macie nawet umówione spotkanie tylko raz w tygodniu, to ono może się okazać za mało, bo nazwiecie to randką, co się potem okazuje, że macie tyle spraw, tyle zaległości bieżących albo jakichś konfliktów małych, które się nagromadziły przez cały tydzień i teraz nawet jak dobrze zaczniecie, nagle się okazuje, że schodzicie na te problemy. Więc co polecam, podsumowując? Planowanie randek. Planujesz tak wiele rzeczy w swoim życiu, wywiązujesz się z tego, zaplanuj też spotkania małżeńskie z mężem. Planuj też takie codzienne spędzanie ze sobą czasu. Nie idealnie, czasem się nie uda, ale jak masz to w pamięci, jak wiesz, że to jest dla Ciebie ważne, to będziesz się starała do tego dążyć, żeby 5 minut rano porozmawiać, żeby kwadrans wieczorem omówić na bieżąco, co się u nas dzieje, może właśnie wyeliminować takie mikroproblemy, z których się naprawdę czasem robi wielka, niepotrzebna burza. Więc wyzwanie na dzisiaj, przyjrzyj się temu, czy jeżeli masz kiepską relację z tym swoim współmałżonkiem, z mężem bądź z żoną, to przyczyną może nie jest to, że ten czas, który sobie poświęcacie, nie jest dobry jakościowo, bo być może ilościowo w miarę jest okej, Ale skupcie się na tym, przemyślcie sobie, przegadajcie, czy na pewno obie strony są szczęśliwe, bo być może jest tak, że każda, któraś ze stron ciągle z siebie rezygnuje i spędza czas tak, jak ty lubisz. I może nie do końca to jest szczęście dla obojga. Może warto tym wszystkim żonglować i dostosowywać się elastycznie. Zapraszam Cię do komentowania, do subskrypcji, bo kończy się nasze wyzwanie. Odcinki będą dużo rzadziej i warto być ze mną na bieżąco, bo naprawdę na kanale będzie się jeszcze dużo fajnych rzeczy działo. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia. Pa!